Recka prosto z piecka. Northman! Zapraszam serdecznie! Nie, nie robiłem przed chwilą pirata, tylko groźnego, krwiożerczego wikinga. Northman, czyli po naszemu, niech będzie. Choć nie do końca, ale dobra, nie zagłębiamy się. Wiking, czyli najnowsza premiera kinowa 2022 w reżyserii pana, uwaga, uwaga, szukamy, Roberta Eggersa, którego znać możecie chociażby z Lighthouse'a. Generalnie jest to młody reżyser po 30, chyba 35, 36 rok, który jest wschodzącą gwiazdą Hollywood i generalnie kina, współczesnego kina światowego. Bardzo wielu fanów ma i kiedy ktoś słyszy Robert Eggers, to od razu tak, koniecznie muszę obejrzeć. Ja nie jestem wielkim fanem Lighthouse'a, innych filmów tego pana nie widziałem, ale jeśli chodzi o Northmana, czyli Wikinga, miałem bardzo duże oczekiwania. Nagrałem moje pierwsze wrażenia z tego filmu, z seansu, więc możecie ich sobie tu poszukać u mnie na kanale. Pewnie tu się gdzieś link pojawi do tego materiału. Natomiast teraz nagrywam pełnoprawną recenzję, możecie więc sobie porównać, jakie moje były wrażenia tuż po wyjściu z kina, a jakie są teraz po ponad tygodniu, kiedy sobie już tam poukładałem w głowie, przemyślałem pewne rzeczy. Nie ukrywam też, że obejrzałem recenzje innych, by sprawdzić, czy być może dostrzegli w filmie coś, czego ja nie widziałem, albo inaczej interpretują te rzeczy, które miałem okazję na ekranie kinowym zobaczyć. No to przejdźmy teraz do omówienia samego filmu. Ten film od razu, od tego zacznijmy, z grubej rury, jest doskonały w warstwie audiowizualnej. Sam film opowiada nam historię Amleta. I nie jest to przypadkowe imię. Tak dobrze Wam kojarzy się z Hamletem, gdyż jest to ekranizacja de facto mitu, na podstawie którego to mitu Szekspir napisał swoją sztukę, czyli właśnie Hamleta. Nie przez przypadek więc znajdziecie tu niemalże kopia w kopię historię hamletowską, oczywiście tutaj troszkę inaczej przedstawioną, bo tak naprawdę nie przedstawiamy sztuki Hamleta, przedstawiamy nordyjski mit, mit o Amlecie i jego historii. A czym jest ta historia w dużym skrócie? Czego ona dotyczy? Powiedzmy, że dotyczy ona zemsty. Zemsty za to, że nasz młody, dziecięcy, jeszcze powiedzmy dziesięciolatek, Amlet traci swojego ojca, który jest królem królestwa wikingów, tego tam konkretnego królestwa wikingów, no i poprzysięga zemstę na osobie, która do tego doprowadziła, uciekawszy z tego królestwa, udaje mu się uciec, więc poprzysięga zemstę oraz, że uratuje swoją matkę, która została siłą zabrana przez tego zwycięzcę, no i będzie chciał ją z tej niewoli wyswobodzić. Po czym mamy szybki przeskok kilkanaście lat do przodu i nasz bohater, Hamlet, okazuje się, że chyba nie do końca pamięta o tych wszystkich przysięgach. One gdzieś tam są, ale on je sobie wyparł z pamięci. Teraz należy do grupy wikingowskich berserkerów, którzy w towarzystwie innych grup buszują po Rusi Wschodniej. Od razu wam mówię, że te sceny są najbardziej takimi przepełnionymi przemocą scenami, aczkolwiek w sposób zaskakujący generalnie ten film nie stroni od krwi. Zobaczcie, dużo krwi, dużo brutalności, dużo bardzo krwawych scen. Natomiast o dziwo tutaj w tej scenie sceny walki są pozbawione krwi. Nasz bohater tnie przeciwników, podrzyna im gardło i tak dalej i tu właściwie nie ma krwi. Byłem tym bardzo zaskoczony, ponieważ ani wcześniej, ani później w tym filmie, ani reżyser, generalnie twórcy sobie nic nie robią z tym, że tu mamy hektolitry krwi. Spokojnie sobie z tym radzą, jest ona uzasadniona, wszystko jest okej. Natomiast tutaj tak jakby ktoś w tym momencie dla tej sceny powiedział stop. Przy czym kontynuacją tej sceny są gwałty, śmierć, podpalenia, mordunek, mówiąc kolokwialnie, więc jest to brutalna scena, jest to bardzo mocna scena, a tutaj krwi zabrakło. Mówię, bo akurat to rzuciło mi się w oczy i to mnie bardzo zdziwiło. I w trakcie zajmowania tej osady ruskiej, nie rosyjskiej od razu mówię, czyli pewnie jest to Ruś Kijowska prawdopodobnie, mamy tu więc IX wiek, to w ogóle jeszcze Moskali nie było na świecie. W trakcie spotyka on osobę, ale też dowiaduje się o tym, że ten ktoś, kto doprowadził do upadku jego ojca oraz ukradł jego matkę, żyje teraz na Islandii. I nagle jakby to wspomnienie triggeruje wszystkie jego poprzednie wspomnienia oraz to odkrywa na nowo tą przysięgę, którą miał w sobie, żeby pomścić ojca i żeby uwolnić matkę, bo stał się już dorosłym facetem, żyje powiedzmy na tym świecie, strzelamy tam dwadzieścia kilka lat, więc gdyby ta zemsta nieustannie go drążyła i nieustannie była głównym celem jego życia, to już dawno by spróbował w tym czy inny sposób. Tymczasem on dowiaduje się o tym człowieku, który doprowadził do tej tragedii, jego tragedii życiowej, tak jakby nie był na bieżąco, że się tak wyrażę, z wiedzą na temat tego, co się tam dzieje. Tak jakby tej wiedzy nie poszukiwał, tak jakby ona do niego nie docierała, a on nie dążył do spełnienia tego celu, czyli do tego, no, spełnienia zemsty, że się tak wyrażę. Więc z jednej strony wiele osób podkreśla, że jest to film o zemście, a z drugiej strony, i że ten postać, Hamlet, jest nieustannie tą zemstą nakręcana. I nieustannie dzięki tej zemście żyje, funkcjonuje i dąży do jej spełnienia. Nie zgadzam się z tym, ponieważ on na początku filmu nagle tą zemstę zgubił. On ją dopiero na nowo odkrywa, kiedy dowiaduje się czegoś ważnego o tym złolu, nazwijmy to, tej historii. Przepraszam Was bardzo, że ciągle drapię się po nosie, ale nie nagrywam materiałów kilka razy, a nieustannie mnie coś w tym nosie drażni. Dobra, przechodzimy do dalszej historii. No więc nasz bohater płynie na Islandię, no i tam już nie będę Wam mówił, co się będzie dalej działo, bo tutaj był początek historii. Generalnie teraz już jest nakręcony zemstą i chce doprowadzić do zemsty, żeby pomścić swojego ojca oraz uratować matkę, która tam jest. Tam się rzeczy różne wydarzyły przez te kilkanaście lat w tej sytuacji.
Dodatkowo z tej Rusi jako niewolnik jest jeszcze porwana młoda dziewczyna i ewidentnie szybko nasz bohater oraz ona mają się ku sobie, choć jej początkową motywacją nie jest bynajmniej och, kocham cię, no tylko <laughs> zdecydowanie ucieczka z miejsca, dokąd dotrze, ale też najpierw zemsta na tych, którzy doprowadzili do tych wielu śmierci, do zniszczenia generalnie śmierci jej najbliższych, zniszczenia jej osady. A okazuje się, że jest wiedźmą wschodnio-słowiańską, wschodnioeuropejską wiedźmą, która zna się na magii ziemi. To tyle, jeśli chodzi o fabułę. A teraz jeśli chodzi o podsumowanie tej fabuły. Jest to bardzo prosta fabuła, słuchajcie. I to jest chyba mój podstawowy zarzut, jeśli chodzi o film. Oczywiście twórcy, Robert Eggers, mieli pełne prawo uznać, robimy ekranizację mitu. Nic więcej nie chcemy, robimy ekranizację mitu. Tu chodzi o bardzo brutalną, bardzo bezpośrednią, bardzo taką namacalną, ziemnistą, krwistą interpretację czy ekranizację mitu. Ale w związku z tym, że twórcy tylko do tego mitu się ograniczyli, ta historia, ta fabuła jest prosta.
Why did you stow away to such a hellish place?
I ci bohaterowie przede wszystkim, ci bohaterowie są bardzo proście opisani.
To find what was stolen from me.
W mitach, wiecie, zwykle jeśli mamy jakieś postacie w mitach, to one są bardzo prosto opisane.
The Order's
Jednym, dwoma słowami, hasłami. Powiedzmy, stary, zgorzkniały, koniec. Złośliwy i brutalny, koniec. Uśmiechnięty i kochający, koniec. Mity więcej nie potrzebują wiedzieć o tych postaciach. Nie postacie są najważniejsze, a wydarzenia, ewentualnie jakaś historia związana z tym, co mit chce nam przedstawić. Natomiast w pełnoprawnym dziele kinowym jest to niezwykle istotne, byśmy więcej wiedzieli o tych postaciach, by nam je rozbudować, by być może te postacie miały jakąś głębszą relację wzajemną między sobą i przez to tworzymy pełnokrwistą historię. Jej tutaj nie dostajemy. Dostajemy ekranizację mitu. Nasze postacie przez całą historię są jednowymiarowe. Opisane dwoma, trzema słowami, koniec. Nie przechodzą zmian, nie przechodzą ewaluacji. Nasz główny bohater przez moment ma zmianę motywacji. To jest pewien twist fabularny. Nie wiem, czy on jest w micie, ale w filmie jest pewien twist. Tylko że całość filmu, ta fabularna jest taka płaska, że kiedy dochodzi do tego twistu fabularnego, to to jest takie podniesienie brwi. Okej, ale i tak wiemy, jak to się skończy. Wiemy, że ostatecznie, kiedy nasz bohater musi wybrać pomiędzy jedną wersją a drugą, wiemy, jak to się skończy, bo to jest mit. Jego przeznaczeniem jest to, co jest do zrobienia i jego los nie jest do odkręcenia, ponieważ mamy tutaj ekranizację mitu, a nie ekranizację ciekawej historii. I to jest główny mój zarzut wobec tego filmu. Bo jak zacząłem jednym zdaniem, rzuciłem, potem od tego odszedłem. Warstwa fabularna, audiowizualna jest na najwyższym światowym poziomie. Doskonałe kadry. Każdy kadr, każda scena jest doskonale przemyślana. Gdzie będzie główny bohater, co będzie w tle, co będą robiły inne postacie, jak pięknie to się wszystko będzie kadrowało. Kolorystyka. Tu mamy bardzo dużo naturalnych kolorów, bardzo dużo, dużo naturalnego oświetlenia. W związku z tym, szczególnie sceny nocne są bardzo naturalne, bo mamy tylko światło księżyca, pochodni. Nie mamy tutaj napiżdżenia na całej scenie, wiecie, rozstawionych świateł, które mają nam dokładnie pokazać wszystko, co się dzieje. Nic z tych rzeczy, przez to te rzeczy są bardzo naturalne.
Mamy tutaj już mnóstwo brudu. Te postacie są naprawdę brudne, naprawdę nasi bohaterowie chodzą na bosaka w błocie. Naprawdę wszędzie, bardzo często w scenach jest krew. No tutaj nie mówię, że tutaj chlepano prawdziwą krwią, ale generalnie wszystko jest to bardzo namacalne, bardzo ziemiste, bardzo mocno doświadczamy tej historii, wierzymy w to. To jest bardzo realne przedstawienie tego mitu, bardzo realne. Ma się wrażenie, że się wyciągnie rękę i przez ten ekran dotknie się tego drewna, tych sukien, tych materiałów, tych broni, które to wszystko jest przedstawione. Wiemy też, że twórcy bardzo mocną wagę przywiązywali do wiarygodności historycznej. Zatrudniono mnóstwo specjalistów, którzy mieli uwiarygodnić pieśni, które to zobaczymy, całą mitologię, bo to niezwykle ważnym aspektem jest mitologia nordycka. Tutaj nasi bohaterowie, nasze postacie drugoplanowe modlą się, poddają się ekstazie religijnej, biorą udział w różnego rodzaju obrzędach, czy pogrzebowych, czy też inicjacyjnych, jak na początku nasz bohater ze swoim ojcem. Wszystkie te sceny są niezwykle przejmujące. W ogóle doskonały Willem Dafoe w podwójnej roli, ale bardzo krótkiej niestety. Mam wrażenie, że została wycięta z filmu, bo w trailerach oraz w zdjęciach jakby z planu filmowego chyba tego Williama Dafoe było więcej. Natomiast tu mam bardzo krótką rolę kapłana, który jednocześnie jest pewnym błaznem na dworze. Ale świetna rola, świetne sceny z nim. Generalnie właśnie jest ten film bardzo mistyczny, ten aspekt religijny jest doskonale przedstawiony, wydaje mi się, że bardzo wiarygodnie, bardzo w zgodzie z naszą wiedzą na temat mitów nordyjskich i bardzo wszystko namacalnie. To jest dużo ofiar, dużo krwi, dużo takich, mamy też dużo do czynienia ze scenami, gdzie nasi bohaterowie śpiewają, czy też postaci drugorzędne, przepraszam was, drugoplanowe. Nasz bohater w pewnym momencie mówi, powiedzmy, że staroskandynawskim językiem, nie wiem, nie znam się, zakładam, dla mnie przynajmniej brzmiącym obco językiem, być może staroszwedzkim, nie mam pojęcia, ale to wszystko nadaje genialnego klimatu temu filmowi. Niektóre sceny w ogóle są do podwójnego interpretowania. Niektóre sceny możemy interpretować, że rzeczywiście się wydarzyły, ale to są sceny mityczne. Mamy tutaj wydarzenia z duchami, wydarzenia z postaciami z mitów i legend nordyckich. Ale twórcy nie mówią nam, która wersja jest prawdziwa, ponieważ równie dobrze możemy to interpretować, że to tylko naszemu bohaterowi tak się wydaje. To jest bardzo fajne z kolei spojrzenie na to, jak zapewne myśleliby ci bohaterowie żyjący w IX wieku. Dla nich byłoby to realne i prawdziwe. To naprawdę się wydarzyło, to naprawdę był Bóg, demon, duch i tak dalej. Oni tak by na to patrzyli, dla nich byłoby to realne. Z naszego punktu widzenia wszystko da się wytłumaczyć inaczej. Historia była tak naprawdę pozbawiona tych elementów nadnaturalnych. Sami sobie oglądający wybierzcie, która wersja w tych czy innych scenach wam bardziej odpowiada. Więc warstwa wizualna doskonała, warstwa dźwiękowa też doskonała, świetnie podkreślająca sceny, momenty. I to nie chodzi tylko o melodię, ale chodzi też o te właśnie dźwięki wykorzystane w poszczególnych scenach. Dźwięki, które podkreślają tą czy inną czynność naszego bohatera. Tak jak mówię, powtórzę się po raz kolejny, warstwa audiowizualna doskonała. Warstwa fabularna świadomie, jak rozumiem, pozbawiona głębi, świadomie pozbawiona drugiej czy trzeciej warstwy. Ten film Nie mówię o czymś więcej. Jest suchym, bardzo pięknym, bardzo plastycznym przedstawieniem mitu. I za tą historią nie ma nic więcej. I dlatego bardzo mocno muszę w tym momencie nawiązać do Green Knighta, mojego ulubionego filmu z zeszłego roku, który na moim podsumowaniu, do którego też zapraszam gdzieś na kanale, w podsumowaniu filmu z zeszłego roku był na drugim miejscu, ponieważ Green Knight, wszystko to, co Northman robi doskonale na światowym, genialnym poziomie, Green Knight robi o poziom lepiej. Każdy aspekt tego filmu w Green Knightie po prostu jest o poziom lepszy. Warstwa audiowizualna jest równie genialna, ale o poziom lepsza. Dodatkowo, ponieważ w warstwie fabularnej Green Knight też jest interpretacją mitu, ale o ile Northman bardzo ściśle się tego mitu trzyma, nie opowiada nam nic więcej niż historia, ściśle historia zawarta w micie. Tak, Green Knight opowiada nam nie tylko mit, ale też opowiada nam o tych bohaterach. Ten bohaterowie są bardzo pogłębieni, te postacie są bardzo pogłębione, bardzo niejednoznaczne. Te wydarzenia w związku z tym są też bardzo niejednoznaczne, które w Green Knightie możecie znaleźć. Odsyłam Was też do recenzji mojej Green Knighta, gdzie nieustannie na ten film będę piał i był zachwycony. W warstwie mitologicznej doskonały Northman. Green Knight poziom lepiej. W warstwie artystycznej, tych onirycznych scenach, takich scenach, w których nie wiemy, czy bohaterowi się wydaje, że to się dzieje, czy to się dzieje naprawdę. Northman? Genialny. Green Knight? Poziom lepiej. Także, jakbyście mieli do końca życia, mieli taką, ktoś przystawił wam pistolet do głowy i powiedział, musicie obejrzeć ten film. Albo Wiking, czyli Northman, albo Green Knight. Wybierajcie. Ja w ciemno wybiorę Green Knighta. Ale jeśli zapomnimy o Green Knightie i mamy po prostu oceniać Northmana, zdecydowany kciuk w górę, drugi też bardzo blisko, z tym zastrzeżeniem, właśnie z tym zastrzeżeniem. Powali was na kolana, jeśli chodzi o warstwę artystyczną, warstwę wizualną, o ten klimat niesamowity. Jeśli jesteście wielbicielami w ogóle kultury wikingów nordyckiej, tej mitologii, to pochłonie was ten film bezapelacyjnie. Ale jeśli szukacie czegoś więcej w warstwie fabularnej niż tylko prostej w gruncie rzeczy historii, jeśli oczekujecie czegoś więcej, by tam było... Jeśli historia jest prosta, to niech coś niesie. Jeśli tam mamy bardzo charakterystyczne postacie, to chociaż niech się zmieniają. Niech jest coś więcej w opisie, w odgrywaniu tych postaci niż tylko dwie cechy charakterystyczne dla nich, to tego właśnie w Northmanie nie znajdziecie. I dlatego nie są to dwa zdecydowane kciuki w górę. Dlatego póki co nie jest to pierwsze miejsce tych filmów, które obejrzałem w 2022. Okej. Wydaje mi się, że powiedziałem wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Sobie tak marknę, tutaj jeszcze zerknę na to, co miałem pościągnięte.
Tak, wygląda na to, że to wszystko, co chciałem Wam opowiedzieć a propos Northmana, więc bardzo Wam polecam, bardzo Wam polecam, z tym zastrzeżeniem, o którym było przed chwilą. To wszystko z mojej strony. Zapraszam do komentowania, lajkowania, udostępniania tego czy innych materiałów na moim kanale oraz do obejrzenia po prostu innych materiałów, które tutaj możecie znaleźć, ale najważniejsze, trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.